Królowa Śniegu. Hashtag patostreamy. Niezależnie od pory roku i temperatury za oknem, czas może upływać w ciepłej, pełnej przyjaźni atmosferze. Zawsze może jednak pojawić się zagrożenie, które sprawi, że wszystko wokół zacznie się zmieniać. Kaj zapomniał o zabawie z Gerdą. Internet jest miejscem pełnym informacji i dobrej rozrywki, które w rękach niektórych osób zmienia się w bardzo niebezpieczne narzędzie. Nieodpowiednie treści sprawiły, że zima najpierw wpadła do oka chłopca, a później opanowała jego serce i myśli. Zimne i bezwzględne treści stawały się coraz popularniejsze, aż w końcu przedostały się do prawdziwego świata. A one mają swoje konsekwencje zarówno w rzeczywistości, jak i w wirtualnym świecie. Żeby poradzić sobie z lawiną złych treści, potrzebne jest wsparcie i pomoc kogoś dorosłego, na przykład mamy. Bez negatywnych treści świat odzyskuje równowagę. Pamiętaj, żeby zgłaszać szkodliwe treści, które znajdziesz w internecie. Tak jak podczas zimowych zabaw, pamiętasz o szaliku i czapce.